Zobaczmy teraz na prostych przykładach, jak mając dany wzór na wyraz ogólny ciągu, policzyć dowolny jego wyraz. Spójrzmy zatem na przykład pierwszy. Mamy obliczyć siódmy wyraz ciągu danego wzorem an równa się 2n plus 6. Żeby to zrobić, no to do tego przepisu na dowolny wyraz ciągu pod n musimy podstawić siódemkę. Czyli piszemy zamiast an to piszemy a7 równa się, no i teraz pod tego n również podstawiamy siódemkę, czyli piszemy 2 razy i zamiast n 7 plus 6 to się równa 2 razy 7 14 plus 6, czyli 20. Zatem siódmy wyraz pierwszego ciągu jest równy 20. Zobaczmy teraz, jak wygląda siódmy wyraz drugiego ciągu, czyli ciągu danego wzorem an równa się n kwadrat minus 2. No i tutaj podobnie jak w przypadku poprzednim, podstawiamy pod n, pod każdego n w tym wzorze siódemkę, czyli piszemy a7 równa się. No i pod tego n podstawiamy siódemkę, czyli mamy 7 do kwadratu minus 2 to się równa 49 minus 2, czyli 47. Zatem siódmy wyraz tego drugiego ciągu jest równy 47. No więc zatem, jak widać, posiadając wzór na wyraz ogólny, możemy policzyć dowolny wyraz każdego ciągu. Jeżeli byśmy chcieli wypisać po przecinku kolejne wyrazy, na przykład tego drugiego ciągu, no to musielibyśmy policzyć a1, a2, a3 i tak dalej. No na przykład a1 w tym przypadku byłoby równe, pod n podstawiamy 1, 1 do kwadratu minus 2 to się równa 1 minus 2, czyli minus 1. Drugi wyraz tego ciągu byłby równy 2 do kwadratu minus 2, czyli 4 minus 2 to jest równe 2. Trzeci wyraz byłby równy 3 do kwadratu, czyli 9, minus 2, czyli 9 minus 2, to byłoby równe 7. Zatem moglibyśmy teraz zacząć wypisywać po przecinku kolejne wyrazy tego ciągu. Pierwszy wyraz jest równy minus 1, drugi jest równy 2, trzeci jest równy 7 i tak dalej. Na siódmym miejscu wiemy, że stałaby liczba 47.